Cześć, dzień dobry, witajcie. Pobudka. Godzina siódma siedemnaście. Lecimy na tripa. Czekamy na naszego kierowcę.
Tak.
Aczkolwiek jak patrzę na ten ruch uliczny, to to wcale nie jest oczywiste, że będzie tak szybko.
Policja, policja kieruje ruchem.
Mamy... Policja kieruje ruchem?
No, tu stoi.
A faktycznie, pan policjant kieruje ruchem. Mamy dzisiaj jaki dzień? Czwartek?
Uh, Thursday, czyli czwarteczek.
Czwartek. Mamy dzisiaj czwartek, czyli normalny dzień pracy, czyli normalne, że będzie dużo ludzi, dlatego wcześniej zaczynamy, żeby zdążyć na atrakcje, zwłaszcza że chcemy za-, zaliczyć y, dwa święte miejsca, więc celowo,
Z czego w jednym musimy być o dziewiątej trzydzieści, bo jest otwarte tylko trzy razy dziennie.
tak, tak, także tak, o to chodzi. Y, jest ceremonia, w której będzie można zobaczyć święty ząb Buddy, ciężki łamaniec językowy z rana. Y, I ta ceremonia jest dostępna trzy razy dziennie, z czego tylko raz w godzinach, w których nie ma lokalsów, bo lokalsi są w pracy. Także przewodnik polecił nam, żeby tam jechać na godzinę dziewiątą trzydzieści, żeby ominąć, e, ominąć tłumy. Także no myślę, że dzisiaj Wam pokażemy co nieco. Będzie grubo.
Dzisiaj będzie aktywnie.
Dzisiaj będzie aktywnie i będzie grubo. Także o proszę, autobus do szkoły. Widzicie, jak dzieciaki do szkoły jadą w białych, w białych strojach?
Tak, tak. Wszystkie dzieci mają takie białe stroje.
Tu w tuk-tuku kolejny, patrz, na motorku.
Dziewczynki, tak, dziewczynki mają białe sukienki, a chłopcy mają białe koszulki i białe spodenki.
Tak. Także budzimy się i lecimy. Tu zapinam klucze, żeby ich nie zgubić, więc pamiętajcie. Jest i on, już się cieszy z daleka. Yeah.
Hello, good morning.
Good morning. <laughs> As always on time.
School time.
Yeah, it's cool time. Let's go. O, zobaczymy, czy podjedziemy. Patrzcie ten widok. Idziemy tam na górę. Druga pod względem wielkości świątynia w, e, na Sri Lance.
In the monks they take.
Yeah. Ah, okay.
So this is the gift. If we are calling, if we are calling any program for the monks for the, our home or a house or outside, we are we buy we don't buy watch or something.
Mhm. Mhm.
We buy the gift.
Aha,
This is the we
Ah,
okay.
buy because dress and toothpaste, sabon inside, and then
okay.
Okay.
a plate.
Mhm.
Sri Lankan people, they choose from the national flower because of the Siddhanta.
Okay.
Okay, because of the Siddhanta. This is mother and grandma, They are surprising.
Roshan opowiadał nam mnóstwo ciekawych rzeczy, jednak akustyka pomieszczenia spowodowała, że nie słychać tego w materiale. Skrócę wam więc historię. Budda urodził się jako książę Siddhartha i właśnie jako książę korzystał z życia. Wyszedł z pałacu, zobaczył mnóstwo krzywdy i zdecydował się porzucić hulaszczy tryb życia. I przez piętnaście lat medytował. I tak to w skrócie wyglądało. But I have... When Buddha wants to be a poor, uh, without nothing, but the temple is big, uh, very...
Yes.
Uh,
Because this is not Buddha things. This is for our things. We are we decide.
yeah, you know what I mean.
Yes, Buddha is said don't spend money.
Yeah, don't spend money, don't, don't need...
But people, we are, we, because we want to respect. It's, it's respect.
Yeah.
We are surprised we are making something because we are believing the oh, he's the one. We want to make something everywhere.
Okay. Yeah, yeah, yeah.
It's people, it's monks, not Buddha.
Okay.
Buddha said, don't keep money, don't spend money. But temple, it's, it's uh, we are, you know, for the celebrating like this. Yeah.
Yeah, yeah.
This is coins.
Yes.
Ah.
They call it like this blessing, you know,
Mhm.
Yeah.
this like this.
Yeah, people.
And they keep here.
Okay.
Yeah.
Powiedz naszym widzom, gdzie się znajdujemy.
Znajdujemy się w... Nie da się po cichu. W jedynej stupie na Sri Lance. Taki, stupa to jest taki element świątyni i to jest jedyna stupa, która umożliwia wejście do środka, bo pozostałe są po prostu taką, wiecie, bryłą, w której po prostu nic nie ma i nie ma po co tam wchodzić. A to jest jedyna stupa moż- z możliwością wejścia do środka. Także sorry, że tak blisko kamery, ale echo tutaj jest tak niesamowite, że nie wypada.
It's will come right? Come right? Yes. <laughs> Look there.
Yeah.
Me also, I took me too.
This sounds, this, this sounds around us.
It's cool, very cool. Surrounding here and it will come your mind.
Yeah.
So if you have any problem, you can relax your mind because of the sounds.
Yeah. Idziemy do świątyni Zęba. Jak widzicie, tempo jest ogromne. Zwiedzamy bardzo szybko. Rohan mówi nam bardzo dużo fajnych rzeczy. A teraz idziemy do świątyni Zęba i jest tu faktycznie ponoć ząb.
Ząb Buddy.
<clears throat> Tak.
Taka relikwia. Jest
Także idziemy teraz na obrządek związany z właśnie z Buddą i za jakieś pół godziny, bo mówił, że tak.
go godzinę chyba. Godzinę chyba to.
Tutaj, żebyście mogli lepiej zrozumieć, co się dzieje, również wkroczę z kilkoma słowami. To, co widzicie, jest to miejsce, gdzie przechowywana jest w takim złotym stogu relikwia zęba Buddy. Wierni, obładowani darami, ustawiają się w kolejce po to, aby złożyć te dary mnichowi i przez ten moment składania tych darów mieć chwilę na to, żeby wypowiedzieć swoją intencję, pomodlić się do właśnie tejże relikwii i przejść dalej. Nie chcieliśmy się wpychać w kolejkę, wiadomo, jesteśmy turystami, jakby nie było, jest to ich religia, ich świątynia, więc musicie nas zrozumieć. A zaraz po wizycie w świątyni wsiedliśmy w tuktuka i Roshan zabrał nas do ogrodów ajurwedyjskich, żebyśmy dowiedzieli się troszeczkę o roślinach rosnących na Sri Lance, ale nie tylko. Zobaczcie, tak wygląda pieprz świeży. Tutaj, a tak wygląda drzewko.
Pieprzowe.
Tak, a tam mamy gałkę muszkatołową. Tak wygląda gałka muszkatołowa.
Arabica and Robusta.
Aha.
Yeah. But Sri Lanka not big coffee plantation, more tea. Because this curcuma add together, no itching, no burn. You can feel. You keep like five minutes only. I show you only wash.
Okej. Okej.
So that is the old recipe they get from the plant. That's I told you, no itching, no burn.
Yeah. But we have we have in Poland, but uh, only chemical to uh, yeah.
Yeah. Yeah, that's burn sometime. This is only three time. As example, now one, again next month, again next month, only three times. Destroy follicle.
And after that I I
No need, sometimes fourteen, fifteen years, no come back. Le- better than laser. That's why a lot of people ask Ayurveda.
To jest na stałe?
crazy.
Czy...
Na stałe niszczy ci cebulki
Yeah,
A, okej.
włosowe.
destroy follicle. Better than laser or laser treatment, too much expensive, you know.
Okej. Okej.
Okay.
After ten year or twelve year, we cut the tree and make the cup like this.
Mhm.
You see the cup down there?
Yeah.
Mhm.
Like the wooden cup. You see? From inside after ten years.
Okay.
Inside.
After ten years.
Yeah. So this is for what?
It, it is not raw?
Yeah, yeah, it's a wood from here.
Yeah, but but this hole is not raw?
Yeah, yeah. No, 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 no. They make a hole.
Ah, okay.
No, no, <laughs> they make a hole with the machine.
Okay, okay.
Not natural.
<laughs> It's very, it's very heavy.
<coughs> So this is for a little bit heavy. So this is for what? You put water, normal water,
Yeah.
Mhm.
and you close. After five minutes, water completely red color. I show you later.
Okej.
Red wa-, red water, morning drink, one time week.
Okay. Yeah.
No every day. After four weeks, you check your cholesterol level, sugar level, blood pressure, and you check weight, three, four kilo down.
Trochę przyjemności.
Mhm.
Mhm.
Like.
Żeby nie było, że tylko ja.
Wow.
You see? <laughs> Only wash.
Oh.
Wow.
That's I told you, you see? No itching, no burn, like baby skin.
<laughs> Yeah.
Then if you don't want, next month one time, next month one time.
Yeah.
Three time finish.
Mówisz, na takie wycieczki to ty możesz.
Mhm. My sister-in-law is a massagist.
Oh, I see.
Yeah.
<laughs>
And uh, she's friend uh, is a Ayurvedic massagist. Yeah.
Oh, good. <laughs>
Dojechaliśmy na górę widokową. Zostawiliśmy tuktuka na parkingu, ponieważ mówił, że będzie niebezpiecznie i teraz już wiemy, że będzie niebezpiecznie. Zobaczcie ten podjazd. Także podjazd podjazdem, a zjazd jeszcze gorzej wygląda. Więc e, no, zmęczyłem się trochę, ale zaraz podejdziemy i będziemy mogli nakręcić ujęcia z drona, bo okazało się, że będziemy mogli polatać legalnie, także jeszcze chwila, jeszcze moment i zobaczycie naprawdę ciekawą atrakcję. Zobaczymy, czy uda się wejść, bo tam jest taka wieża widokowa, gdzie wchodzicie po takiej szpili i na samą górę może wejść tylko jedna osoba, jest tak wąsko. Także zobaczymy, czy uda nam się wejść, czy nie, czy nie wymięknę. <laughs> Chcesz coś dodać? To jest ta wieża, aczkolwiek myślę, że ona jest wyższa.
No i tak jest wysoko.
I tam spróbujemy wejść na samą górę. Spróbujemy polatać dronem, bo wygląda na to, że jest trochę wietrznie. Ale skoro już mogę, no to głupio nie wykorzystać.
Patrz, jaki włoski.
Tak, zobaczcie, warto było się tu wdrapać.
O ja cię.
Je, pięknie. Wchodzimy na tą wieżę. Znowu nie mamy mikrofonu, bo znowu małpy.
Także wdrapujemy się na górę. Albo zobaczycie, albo już widzieliście ujęcia z drona. Mm, bo jest możliwe robienie zdjęć z drona. Normalnie trzeba za to zapłacić tysiaka. Ale w związku z tym, że nasz kierowca zna wszystkich, no to machnęli na to ręką. Tak, jesteśmy na siódmym piętrze. Tak to wygląda. Dobra, drodzy, zaczynamy podejście. Aga powiedziała, że nie ryzykuje, bo ma trochę lęk wysokości. Ja w sumie też. O, właśnie tam jest. Ale wiecie, że dla widza zrobię dużo. Także wiecie, co zrobić. Łapka w górę, subskrypcja, bo mnie, ja już mam miękkie nogi. Aha, tu wchodzimy do środka. I co, że już? Nie. Nie, nie już. Nie wiem, czy to warto komentować, bo jest mi na przemian ciepło i zimno, a tu się raz zaczyna robić wąsko tylko dla jednej osoby. I nie dyszę wcale ze zmęczenia. <laughs> Tak, tutaj zaczynam ocierać biodrami. Także budował to bardzo szczupły konstruktor. Tu mamy miejsca do mijania się w razie czego. Tak, tu się robi tak wąsko, że muszę iść bokiem. Także sorry, że nie chwilowo będziecie mieli słabe ujęcia, ale momentami jest tak, że trzeba się odwrócić i iść zwyczajnie przodem. Hmm. Tak, ta wieża ma takie garby. Zobaczcie, tu jest strasznie wąsko. Zobaczcie na stopę. I w tym przypadku muszę iść przodem, bo inaczej się nie zmieszczę. Ale myślę, że jak wejdę na samą górę, a nie wiem ile jeszcze, to będę najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. O matko jedyna. O, o.
Okej.
Huh? Can we... Okay, we have place to... Okay! Okay. Idziemy dalej. Czekajcie, bo się szybko na angielski przestawiłem i... Okej. Jeszcze kawałek. Jak widzieliście, trochę ludzi jest. Trzeba na mijankach się tutaj chować. Tu są takie bunkry do schowania się. Myślę, że do minięcia się, a też w razie burzy, żeby było trochę bezpieczniej.
Is the end?
Yeah,
Yes, it's
Okay.
done.
there's nothing to.
Ooh.
Oh.
I'm very happy.
<laughs>
<laughs> Oh wow. Zobaczcie, jakie piękne widoki. Nie jest tak strasznie, jak mi się wydawało.
Es war auch viel windiger, glaube ich.
Ja, mit Schuhen, wir haben auch so.
Ja, ja.
Jest wysoko, ale nie tak strasznie, także przyjemnie jest wietrznie. Tu macie już antenę i tu już jesteśmy na, na samym szczycie. Także spoko, spoko. Koniec końców jest spoko. Trochę się boję tu ruszać. Także spróbuję wam tutaj przełożyć delikatnie kamerę i zrobić takie ujęcie. <laughs> Także Maciek na dachu świata. A zobaczcie to, naklejka na najwyższym miejscu w Sri Lance. Przebijcie to.
This is yeah.
Dobra, moi drodzy, czas schodzić, bo zaczyna wiać i padać. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Biegniemy. Idziemy do Agi. Ona tam pewnie tęskni za nami.